Osiem poziomów świadomości.
Świadomości.
Osiem poziomów świadomości, dziękuję bardzo. A Wojciech się zgłasza. Powiedz, co tam, Wojtku, u ciebie.
No, dzień dobry. Chciałem u, dla was ogółem
Witam.
Więc Maciej, kanał łączności.
powiedzieć, dzisiaj Krzysztof Kononowicz mnie chciał wyrzucić.
Nie.
Dzisiaj niedziela jest, chciał wyrzucić mnie z domu i...
Powiedz prawdę za co?
Jak za co?
Powiedz prawdę za co?
Co za co?
Powiedz,
A co ty nagadałeś na mnie?
Wojciech?
Że ja narkoman jestem jakiś ku...
powiedz prawdę za co?
i nie wiadomo co, że w majtki nasrałem, że jak ja byłem w szpitalu i chcesz mnie,
A to nieprawda?
Wojciech, musiałem cię wyłączyć. Słuchaj, jak chcesz kłócić się tam ze swoim, nie wiem, osobą.
chce mnie do choroszczy wysłać. Ciekawe za co? Jak ja trzeźwy jestem.
Za narkomanię.
Sranie, a ty k***a powinieneś dawno się leczyć.
Okej.
Cenzura.
Za narkomanię. Ja to nie, ale ty to tak.
A, za narkomanię, o, jako narkomanię.
Znaczy, no, no dobrze, cieszę się.
Jak ja trzeźwy jestem. O, wczoraj piwo wypiłem.
<laughs>
No już panu już dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Narkomanię?
Przyszedłeś, co z ust jechało?
No, będziemy musieli poprosić
Nic nie jechało.
Nic nie jechało?
o
Nie.
Nie.
A co ty k***a srasz w majtki k***a? Ile razy się zesrałeś? To nieprawda?